Jak już niejednokrotnie pokazywaliśmy, puławscy sportowcy są zawodowcami i mimo obowiązku pozostania w domu nie zaniedbują swoich obowiązków sportowych. Każdy radzi sobie, jak potrafi. Dariusz Brągiel pokazuje, jak skutecznie trenować na własnej działce z pomocą wysokiego pnia. Kolejny działkowicz to Michał Kobiałka, który postawił sobie własną bramkę i urządził trening snajperski. Niezawodny Mateusz Pielach wychowuje sobie następcę. Wspólny trening z synem wzmacnia nie tylko umiejętności sportowe, ale także więzi rodzinne. Kolejnym treningiem w garażu chwali się Jakub Węgrzyn. Natomiast Michał Zuber poczuł ducha świąt i pokazuje, że kwarantanna to nie tylko treningi i zabawa, ale także czas na dokładne porządki.
Zdecydowanie wolę siebie w takim stroju u nas na stadionie, ale na razie zostańmy w domach.